Burze już cichną i odsuwają się od nas daleko na wschód. Jutro nie będzie po nich śladu, wszędzie możemy liczyć na słońce. Marzena Kawa, witam i zapraszam na jeszcze upalną prognozę pogody. Do końca dnia frontowe chmury z burzami będą zahaczać jeszcze o południowy wschód kraju. Miejscami na Suwalszczyźnie może popadać deszcz, poza tym wszędzie słońce. Na zachodzie kraju wręcz miejscami zupełnie bezchmurne niebo. Na północy troszkę niższa temperatura, 24-26 stopni. Poza tym wszędzie gorąco, 27-28 stopni do 30 na Śląsku. Noc będzie spokojna, już bez burz, z pogodnym niebem. Trochę więcej chmur pojawi się tylko na południu kraju, a najniższa temperatura na Podlasiu, tam 12 stopni. Im dalej na południe, tym cieplej, 16-17. Dawno tak jednoznacznej sytuacji na naszych pogodowych mapach nie było. Jutro wszędzie słońce, dopiero po południu na zachodzie przybędzie chmur, ale nie przyniosą ani kropli deszczu. Wszędzie bez wyjątku bardzo gorąco, również nad morzem. 27 stopni na Podlasiu, Warmii, Mazurach, 28-30 w pozostałych regionach, do 31 na Śląsku. Wiatr będzie słaby, chwilami tylko na Pomorzu mocniej powieje, a ciśnienie zacznie spadać. A to jedna z oznak załamania pogody. W sobotę od zachodu wkroczą bardzo gwałtowne burze. Po ich przejściu temperatura obniży się nawet o 10 stopni. Miłego popołudnia. Do zobaczenia po wieczornym wydaniu wiadomości.